Może najpierw ktoś z Państwa radnych, tak? Publiczność po zakończeniu głosów radnych. Nie widzę. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Wojciech Mikołajczyk, jestem mieszkańcem Piły. Zostałem również zaproszony na tą sesję w celu omówienia jednego z punktów przez pana przewodniczącego Zdzierela, za co dziękuję. Chciałem zwrócić Państwu uwagę na pewną okoliczność bardzo ważną. Otóż ustawa przewiduje, że w momencie obrad Rady Miasta podnoszona jest flaga Rzeczpospolitej. Państwo flagi nie podnieśliście. Zwróćcie na to uwagę. Flagi nie ma. Są dwie flagi polskie.
Przepraszam bardzo, omawiamy punkt pod tytułem skarga na prezydenta miasta. W związku z tym bardzo bym prosił o merytoryczny głos w tej sprawie, tak?
Dobrze. W takim razie podniosę to w ramach skargi wniosków w kolejnym punkcie. Jednym z ostatnich, ale jest ważna informacja dotycząca Poczty Państwa, ponieważ mam tutaj przed sobą moje pismo z 2 marca 2011, godzina 9:11.
Dziękuję bardzo.
Zostało ono nadane do pana prezydenta Piotra Głowskiego i na to pismo z marca 2 2011 nie dostałem żadnej odpowiedzi. To znaczy, że ta Poczta Państwa działała nie tylko źle w styczniu, ale też w marcu. I być może cała, tutaj nie ma żadnej informacji o tym, że wniosek został odrzucony, bo w takim wypadku jest e-mail returned failed i tak dalej, jest taki komunikat angielski. To się nie wydarzyło. Wobec tego być może ten adres podany na stronie BIP, czyli Biuletynu Informacji Publicznej, jest niedziałający. Jest jakiś problem, proszę Państwa, i obywatele Piły <clears throat> nie mogą podawać wniosków. Z tego widzę. Nie jest to przypadek odosobniony pani Czapiewskiej, to jest drugi przypadek. Zanotujcie to sobie Państwo. 2 marca 2011. Pismo do prezydenta Głowskiego.
Dziękuję. Bardzo proszę, czy w sprawie projektu uchwały skarga, rozpatrzenie skargi na prezydenta miasta Piły, ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przystępujemy w takim razie do głosowania projektu uchwały. Uprzejmie proszę o przygotowanie głosowania. Szanowni Państwo Radni, Wysoka Rado, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na prezydenta miasta Piły z wpisem w paragrafie pierwszym?
Panie Przewodniczący, czy można jeszcze zabrać głos?
Bardzo proszę, panie radny, proszę uprzejmie. Pan radny Paweł Dalke.
Szanowni Państwo, ja wysłuchawszy tych dwóch opinii, pani Małgorzaty Czapiewskiej i pana, który po niej zabierał głos, mam troszeczkę taki niedosyt. Przyznam się, że myślę tak jak większość chyba kolegów, po zapoznaniu się z informacją na komisji głosowałem, żeby skargę uznać za bezzasadną.
Główny argument, który mi przyświecił, aby w taki sposób zagłosować, to nie to, że usprawiedliwiam w jakiś sposób brak tej odpowiedzi, ale to, o czym mówiła wcześniej pani dyrektor Bojaczuk, że dzisiaj przy tym natłoku różnego rodzaju reklam, informacji, spamu, który przychodzi drogą mailową, bo mail ma tą przewagę w stosunku do tradycyjnego listu, że jest bezpłatny. Chcąc zadręczyć kogoś, no nie musimy nawet na znaczek wydać, tylko wystarczy, że enter klikniemy i kilka słów napiszemy. I jak gdyby w mojej opinii po przeczytaniu tych materiałów w tym sensie ta skarga była bezzasadna. Natomiast po wysłuchaniu tutaj tej informacji z jednej strony pani Małgorzaty Czapiewskiej, z drugiej strony pana, który występował potem, no, zabrakło mi, i mówię to szczerze, nie wiem, słowa pana prezydenta, że dołoży wszelkich starań, żeby sprawdzić ewentualnie, czy no inaczej, żeby takie sytuacje się nie powtarzały, że żeby nie było zawsze tłumaczenia takiego, że coś było potraktowane jako spam i nie ma odpowiedzi, bo skoro tu pan twierdzi, że ma kolejny taki przypadek, zabrakło mi to takiego zdania wieńczącego przed głosowaniem pana prezydenta, że przyjrzę się temu tematowi.
Dziękuję, panie radny. Ponieważ wróciliśmy do dyskusji projektu, pan prezydent Krzysztof Szewc, proszę uprzejmie.
Ależ oczywiście, panie radny, że się przyjrzę i sprawdzę dokładnie, czego dotyczyło pismo pana Mikołajczyka z dnia 2, zanotowałem 2 marca tego roku i sprawdzę, co się z tym pismem stało, czy ono wymagało odpowiedzi, czy nie. Ja w tej chwili nie potrafię odpowiedzieć, ale z całą pewnością wspólnie z informatykami temu tematowi się przyjrzymy, a poza tym chciałem powiedzieć, że wprowadzamy nowe oprogramowanie. W tej chwili, powiem krótko, jest komputeryzacja tego urzędu, w związku z tym prawdopodobnie ta sytuacja ulegnie poprawie w najbliższej przyszłości.
Dziękuję panu prezydentowi. Bardzo proszę, czy ktoś jeszcze z państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan radny Tomasz Pochylski, proszę bardzo.
Ja miałbym takie jedno pytanie. Nie wiem może, czy to była wysyłana informacja z tego samego komputera, bo w dokumentach, które mamy podane, mamy te same adresy. Ulica Królowej Jadwigi 21/41. Zarówno u pana Mikołajczyka i pani Czapiewskiej. Czy to może jakiś błąd w systemie, czy...
No, bardzo proszę, pan Wojciech Mikołajczyk.
Jeśli to ma znaczenie w sprawie z punktu widzenia informatycznego, to pani Czapiewska, która jest jak gdyby mniej obeznana ze sprawami <clears throat> komputerowymi, skorzystała z tego komputera, ja jej udostępniłem osobiście swój komputer, ona ma inny adres internetowy, tak? Tym niemniej informacje i pisma późniejsze, które wysłałem do prezydenta, one dochodziły, więc jest ewidentny błąd. I ja osobiście uważam, że to urząd jest winien, a nie ktokolwiek inny, bo gdyby tak było, to myślę, że obywatele byliby skutecznie zniechęceni do elektronicznego podawania wniosków.
Dziękuję za wyjaśnienie. Bardzo proszę. Czy jeszcze jakieś kwestie wymagające dopowiedzenia, wyjaśnienia? Nie widzę. W takim razie jesteśmy przy głosowaniu. Szanowni Państwo Radni, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na prezydenta miasta Piły z wpisem w paragrafie pierwszym, iż skargę na prezydenta miasta Piły uznaje się za bezzasadną zgodnie z uzasadnieniem załączonym do projektu uchwały? Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Dziękuję. Kto z Państwa jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. Stwierdzam, że projekt uchwały przyjęty został większością głosów. Szanowni Państwo Radni, w kolejnym punkcie 21 porządku dzisiejszego obrad będziemy procedować projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia wniosku obywatelskiego w sprawie podjęcia tematu wyposażenia orła na pomniku Tysiąclecia na Placu Zwycięstwa w Pile w Koronę Królewską i to jest druk 159. Bardzo proszę, panie prezydencie, o informację na temat projektu.
Pan dyrektor Cebula, proszę bardzo.
Bardzo proszę, panie dyrektor.
Szanowni Państwo, z opinii Towarzystwa Miłośników Miasta Piły wynika, że pomnik Tysiąclecia swoją wymową i symboliką nawiązuje do średniowiecznych dziejów państwa polskiego. Zawiera także relief przedstawiający wojów piastowskich XII-wiecznych z czasów Bolesława Krzywoustego. Zwieńczeniem pomnika jest orzeł piastowski, który nie posiadał korony królewskiej. Doposażenie więc orła w koronę królewską będzie niezgodne z prawdą historyczną. Ponadto chciałbym jeszcze tutaj dodać, że jako oficjalny herb całego państwa polskiego zaczął być używany od 1295 roku przez Przemysława II orzeł z koroną królewską i właśnie był używany jako godło państwa polskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie panu dyrektorowi. Bardzo proszę o opinię przewodniczących stałych komisji do projektu uchwały. Komisja Budżetu Rozwoju Miasta. Pan przewodniczący Lucjan Szutkowski, proszę.
Członkowie komisji rozpatrzyli niniejszy projekt uchwały. Po zapoznaniu się z wyjaśnieniami zaopiniowali projekt pozytywnie.
Dziękuję uprzejmie.
Jednogłośnie.
Uprzejmie proszę Komisja Spraw Społecznych, pan przewodniczący Włodzimierz Bystrzycki.
Projekt uchwały 9 za, 1 wstrzymujący.
Dziękuję. Komisja Gospodarki Miejskiej, pan przewodniczący Mieczysław Karpiński.
Opinia komisji jest pozytywna przy dwóch głosach przeciwnych.
Dziękuję uprzejmie. I ponownie, zanim przejdziemy do dyskusji, na sali znajduje się pan wnioskodawca. Bardzo proszę o wypowiedź na temat wniosku.
Raz jeszcze dziękuję Państwu za zaproszenie tutaj. Otóż zacznę moje krótkie przemówienie od pewnego bardzo istotnego oświadczenia. Otóż gdybym przypadkiem cofnął się historycznie do roku 1952, kiedy za czasów Józefa Wissarionowicza Dżugaszwili, czyli Stalina, oraz jego kolegi Bolesława Bieruta uchwalano Konstytucję 52 roku, to odczytałbym następujące zdanie. Artykuł 28 Konstytucji, artykuł 89. Godłem Rzeczpospolitej Polskiej jest wizerunek Orła Białego w czerwonym polu. Konstytucja 22 lipca 52. Gdybym z kolei znalazł się w czasach obecnych, to dowiedziałbym się z artykułu 28 z Konstytucji 97 roku 2 kwietnia, że godłem Rzeczpospolitej Polskiej jest wizerunek Orła Białego w koronie w czerwonym polu. A zatem mógłbym powiedzieć, że niewiele się tutaj zmieniło od czasu 52 roku, skoro kolejne władze miasta nie chcą mieć orła w koronie. Polacy nie chcą mieć orła w koronie. Dlatego przesłałem do pana przewodniczącego Zdzielei oświadczenie właśnie w tej sprawie, które zawiera raptem 5 zdań i które odczytam. Szanowny panie prezydencie, panie przewodniczący, szanowne panie, panowie radni, szanowni państwo. Gdyby przyszło rozpatrywać tylko dwa poniższe fakty, można by śmiało powiedzieć, że w Pile nie doszło w 1989 roku do żadnej transformacji ustrojowej, ponieważ po pierwsze, władza w okresie PRL-u skutecznie pozbyła się w całym państwie atrybutu korony na wszystkich publicznych nowych wizerunkach orła. Władza w Pile po roku 1890 roku dalej, moim zdaniem, legitymizuje to w formie widocznej w bryle orła na pomniku tysiąclecia, to znaczy nie dopuszcza do pojawienia się korony. Punkt drugi. Władza zwana dalej komunistyczną, dawniej komunistyczną, walczyła z Kościołem, starając się rugować ślady polskiego chrześcijaństwa, czego dokonała spektakularnie burząc Kościół Świętych Janów, dowód polskości. Władze w Pile po 1989 roku dalej, moim zdaniem, Aprobują ten stan i dopuszczają do jego odbudowy. To jest pierwsza część mojego przemówienia. Druga część będzie zawierała informację historyczną, iż nieprawdą jest, jakoby Polska Piastów, do której się odniósł mój przedmówca, tej korony nie posiadała. Proszę Państwa, i w tym celu posłużę się pewnym źródłem. Bardzo proszę o zbliżenie tego źródła. Autorem tej książki jest pan Alfred Znamierowski, znakomity heraldyk i weksylolog, który należy do Komisji Heraldycznej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji razem z panem Tadeuszem Jeziorowskim, dyrektorem Muzeum w Poznaniu. Oni byli współtwórcami ustawy o godle, hymnie, banderze i pieczęciach Rzeczpospolitej. Kontaktując się z nim kilkakrotnie, uzyskałem następującą informację. We wszelkich sprawach spornych niech pan bierze do ręki tę książkę, ponieważ ona zawiera informacje historycznie sprawdzone i poprawne. Otwieram tę książkę. Strona 18. Denar Bolesława Chrobrego. Możecie to Państwo wpisać w internecie. Denar Bolesława Chrobrego jest pierwszym dowodem na to, że król polski używał korony. Tam jest korona. Dalej. Szczerbiec, strona 21. Zawiera herb z koroną. Szczerbiec przechowywany na Wawelu. Patrzę dalej. Srebrny brektet Kazimierza II Sprawiedliwego. Korona. To są wszystko Piastowie, proszę Państwa, więc nie można mieć zastrzeżeń do tego, że Piastowie nie mieli korony. Otóż ją mieli i było 6 koronowanych królów. Herb według pieczęci majestatowej Przemysła II, 1295, korona. Patrzę dalej. Herb Polski z grobowca Henryka IV Probusa, korona. Herb Polski według pieczęci króla Władysława Łokietka, 1312, korona. Rewers pieczęci majestatowej króla Władysława Łokietka, 1331, korona. Rewers pieczęci majestatowej króla Kazimierza Wielkiego, 1336, korona. I ostatni grosz krakowski Kazimierza Wielkiego, korona. A więc nie jest prawdą, że Piastowie korony nie mieli. Otóż mieli ją. Mieliśmy 6 koronowanych królów, co jest powodem do dumy. Kolejna okoliczność, którą Państwo powinniście wziąć pod uwagę, bo rozumiem, że będziecie głosowali na korzyść naszego kraju i na korzyść naszego miasta.
Nie wyobrażam sobie, żeby Polacy w Polsce głosowali tak oto. Orzeł korony mieć nie powinien. Tu nie zaszły żadne przemiany ustrojowe. Głos historyków, jak pana Alfreda, jest nieważny, a otóż jest ważny. Jest błędem. Opinia miłośników, Towarzystwa Miłośników Miasta Piły jest błędna, proszę Państwa. Z tego powodu, że okoliczności, które przedstawiłem, przemawiają za tym, że Piastowie posiadali tą koronę. Co więcej, na pomniku Orła, na pomniku Tysiąclecia istnieją również inne kwestie. Mianowicie nie tylko wojowie piastowscy. Tam są również żołnierze z 1945 roku. Jest również przemówienie Długosza dotyczące Pomorza Śląska, ponieważ jest to pomnik nie Piastów, tylko Tysiąclecia. A więc obejmują cały nasz historyczny dorobek i całe nasze historyczne dziedzictwo. My byliśmy królestwem, proszę Państwa, zwracam na to uwagę. <clears throat> Przejdę teraz do ostatniej kwestii związanej właśnie z tym pomnikiem, ażeby Państwa przekonać, że nie macie racji i że głosowaliście źle, źle przygotowaliście uchwałę. Otóż ostatnia jest taka, że po rozmowach z żyjącym synem, takie było również zastrzeżenie miłośników Towarzystwa Miłośników Miasta Piły, że nie zgodzi się na to spadkobierca praw autorskich. Otóż zgodził się. Pan Robert Sobociński, z którym rozmawiałem, spadkobierca praw Jerzego Sobocińskiego, twórcy tego projektu, powiedział, że jest gotów do zmiany projektu ojca, bo przecież wiadomo, że gdyby jego ojciec żył teraz i projekt powstał teraz, to orzeł nie byłby łysy i bez korony. To jest spuścizna dawnych czasów zwanych socjalistycznymi. Dlatego wzywam Państwa, żebyście zaniechali przegłosowania tej uchwały w obecnej formie i przychylili się do następującego rozwiązania. Zlecić panu Robertowi Sobocińskiemu, jest to bardzo ważne, z okazji 500-lecia Piły, naprawdę jest to ważne, 500 lat się zdarza raz na 500 lat, nas już tu nie będzie przy następnym 500 latach, o ile oczywiście kalendarz aztecki się nie sprawdzi i nie będzie końca świata. Otóż wzywam Państwa, żebyście przegłosowali tą uchwałę w sposób następujący. Tak, orzeł na pomniku Tysiąclecia powinien być wyposażony w koronę, bo to jest dobre dla kraju, dla polskiej racji stanu i dla Piły. Są wszystkie okoliczności ku temu, żeby to zrobić, a przede wszystkim zgodził się spadkobierca praw autorskich. Dziękuję.
Dziękuję bardzo wnioskodawcy. Bardzo proszę, otwieram dyskusję na temat projektu uchwały. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym temacie?
Nie widzę zgłoszeń. Pan jest, bardzo przepraszam, pan przewodniczący Mieczysław Karpiński, proszę bardzo.
Proszę Państwa, ja chciałbym tutaj powiedzieć nie tyle może na temat samej treści uchwały, co na temat jej uzasadnienia. Otóż rzeczywiście nie zgadzam się z niektórymi zapisami treści tego uzasadnienia, w szczególności dotyczących tych wypowiedzi dotyczących kształtu orła piastowskiego, bo on był różny. Niektóre z tych orłów zawierały oczywiście koronę, a niektóre po prostu ze względu na brak jakby dokumentów, no można powiedzieć, że takiej koron nie zawierały, bądź trudno powiedzieć. Ponadto no, trudno mi się zgodzić z dalszą częścią uzasadnienia, w której się mówi, że pomnik, znaczy zmiany kształtu pomnika byłyby jakieś urągające uczuciom Polaków XXI wieku. Także w gruncie rzeczy uważam, że taka uchwała powinna być wycofana, przynajmniej z takim uzasadnieniem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pan przewodniczący Lucjan Szutkowski, za chwilę pan przewodniczący Janusz Kubiak, proszę.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, tak poczułem się lekko sprowokowany do zabrania głosu, mimo że nie jestem historykiem. Prawda jest taka, że przez pana Mikołajczyka na pewno przemawia bardzo głęboka, patriotyczna troska. I pozornie w czasach, gdzie są ważniejsze sprawy na co dzień dla przeciętnego pilanina, i ta również wydaje się być bardzo ważną. Ale dali Bóg, nikt temu orłowi korony nigdy nie ujmował. Była przed laty w bardzo szczególnym momencie naszego państwa obchodów tysiąclecia dość szczególna okazja uhonorowania tego w Pile niedawno odzyskanej po bardzo wielu latach z rąk niezbyt przyjaznych nam wówczas sąsiadów. I na ile był to ważny moment, to niech świadczy to, że do dzisiaj ten pomnik przez nawet przemiany ustrojowe, które zdarzyły się w międzyczasie, łączy Pilan, a nie dzieli. I sądzę, że dalej tak będzie. Z jednej strony koncepcja artystyczna, z drugiej strony, tak jak była długa i pogmatwana rola i miejsce Piły w historii Polski, bo prawdą jest, że przez setki lat była poza Polską, to właśnie artysta, który ten pomnik zaproponował w takiej konwencji odwołującej się do odległych czasów piastowskich, ale do trudnego okresu, czasu Krzywoustego, wtedy kiedy rozpoczęła się ta bardzo trudna dla Piły sytuacja, że w rezultacie znalazła się poza Polską, niekoniecznie w tym momencie musiała wiązać się z orłem.
Ten pomnik, on ma orła, ale nie jest to pomnik orła, tylko jest to pomnik symbolizujący tysiąclecie państwa polskiego. Ja osobiście, mimo pełnego szacunku dla orła w koronie, również ten szacunek chciałbym zachować dla